Cześć, witajcie w kolejnym vlogu na kanale. Dzisiaj witam Was prosto z pola, z Władka, którym sieje sobie żyto, na tym powiększonym kawałku. Przy okazji pierwszy raz u mnie na gospodarstwie akcja na dwa ciągniki jednocześnie. Pomaga mi pewna osoba, która na razie nie chce być przedstawiona, jednak możecie się domyślać, kto to jest, bo pan Andrzej już to wyczaił. Tak więc witamy Was razem, ale osobno, z tej pięknej wiosny. Dzisiaj mamy do omówienia z Wami widzami kilka spraw. Pierwsza to taka, że cieszą mnie Wasze reakcje na ciągnik po remoncie. No i powiem Wam szczerze, że polubiłem go na tyle, że faktycznie rozważam, aby został u mnie, bo w sumie rozwój gospodarki idzie dość sprawnie, więc niedługo mógłbym kupić jakieś nieco większe maszyny pod niego. Kolejna sprawa, pisaliście, abym sprzedał Władka i zostawił 385. No to odpowiadam, szybciej sprzedam 50 niż Władka. A to dlatego, że właśnie do Władka mam sentyment większy i to sporo jak do siuntki i po prostu Władek ma u mnie dożywocie. Tak więc jakby się trafił klient na siuntkę bez tura, to sprzedam. Bez tura, bo po prostu bym tura założył wtedy do Władka. Tak mi się wydaje, to będzie najlepsze rozwiązanie. Ale możecie napisać, jak myślicie. No i kolejna, chyba najważniejsza dzisiaj sprawa. Dostałem wizualizację swoją drogą mega realną na przebudowę gospodarstwa. To znaczy, jak mówiłem, zamiast chlewa, którego i tak używam jako garaż, powstałaby sporo większa stodoła oraz wiata wraz z nowym wjazdem i ogrodzeniem frontowym. Oczywiście wszystko, co pójdzie, to będzie z odzysku z kilku względów. Przede wszystkim koszta, czyli na przykład ile pójdzie, tyle materiałów odzyskam z obecnego chlewu i wykorzystam do budowy nowego. No a druga sprawa to to, że chcę, aby utrzymać jak na razie mimo wszystko stary klimat gospodarstwa. Na pewno zyskam sporo miejsca do magazynowania palet, do zimowania maszyn oraz miejsca na gospodarstwie. Jedynie czego nie byłoby to staw, którego w sumie i tak nie potrzebuję, a powinno latem być mniej komarów z tego powodu. Za chwilę wrzucę wam tutaj te zdjęcia, które dostałem od projektanta. Powiem wam, dzisiaj są już takie technologie, że aż strach pomyśleć. Przyjechał gość, puścił drona, porobił zdjęcia i pomiary, no i po kilku tygodniach dostałem, można powiedzieć, budynek na zdjęciach wrzucony w moje podwórko z każdej strony. Zresztą sami zobaczcie. Zostawiam was z chwilę bez mojego gadania.
No i tak by się to przedstawiało. Wiadomo, na żywo byłyby zapewne jakieś różnice w kolorach czy kształcie, ale mniej więcej coś takiego. Generalnie sam pomysł mi się podoba, bo jest zachowany klimat to na pierwszym miejscu. A kolejna rzecz to wielkość w środku, przejazdowe drzwi. Byłby też spory strych, ale na niego jakoś nie mam na tą chwilę większych planów. Tak myślałem, bo zostałoby mi też ogrodzenie, te zielone, które mam aktualnie, to bym je wykorzystał. Tam, gdzie na zdjęciach widzicie ten niski płotek, taki jak był przy stawku. Wiecie, tak, aby nic nie marnować, a ono jeszcze jest w całkiem niezłym stanie, to by był pożytek z niego. Dodatkowo, jakby się udało, bo jechałem tamtędy niedawno i u tej kobiety stoi jeszcze silos jeden, to bym go odkupił i miałbym wtedy 3 silosy, a za tym idzie, że mógłbym uprawiać więcej rodzajów roślin. Tak więc, no chyba mi się podoba ta wizualizacja i plan. Jeśli chodzi o koszta, to w dzisiejszym odcinku będzie także na szybko pokazana sprzedaż palet, za które mam nadzieję dostać całkiem fajne pieniądze. No i jeszcze mam jęczmienia niesprzedanego w silosie, więc coś z niego też będzie. Liczę także na odzysk części materiałów z tego chlewu. A i co pójdzie, to będę szukał używanego, jak na przykład metalowe ogrodzenie, czy nawet może jakaś cegłą, czy bloczki. Wiecie, to ma być dobrze, ale budżetowo zrobione. Oczywiście sam się tego nie podejmę, ale ten projektant mówił, że ma taką fajną ekipę, więc z nimi bym się kontaktował. Planowałbym to robić gdzieś w okolicach maja, czerwca może, aby przed żniwami. No i kolejna sprawa, gdyby powstała wiata, tak jak na zdjęciach, to mógłbym aktualną wiatę przenieść z tej wąskiej działki, co jest po przeciwnej stronie drogi, a wtedy może na tej działce wąskiej zmieściłby się jeszcze jeden tunel foliowy zamiast tych dwóch, które mam tutaj za stodołą. Wtedy nie musiałbym latać to tu, to tam, tylko wszystko robię w jednym miejscu. Nie wiem numer. Liczę w tym temacie na waszą pomoc, że mi doradzicie, napiszecie, czy się wam te plany podobają. Może coś podpowiecie? Dobra, to zmiana tematu. Teraz biorę się dalej za ładowanie palet. W zasadzie za podawanie, bo na przyczepę po specjalnych szynach same się ładują. Ale najpierw pokażę wam jeszcze, jak udało mi się wyremontować rozrzutnik. Pooglądałem trochę na internecie i wybór padł na chyba najbardziej popularną kolorystykę, no ale w sumie bardzo ładnie wygląda. Jeśli chodzi o kwestie mechaniczne, to wymieniłem tym razem wszystkie łożyska, wymieniłem łańcuchy oraz wymienione zostały belki, ale tylko kilka, które były najgorsze. Trochę spawania, potem malowania i gotowe. No i na koniec wleciały nowe naklejki. Tak więc wyszło, myślę, całkiem fajnie, ocencie sami. Wracając do palet, to jak dobrze liczyłem, to powinno być ich 47, tak więc praktycznie cała naczepa. Było zamówiony kurs na 50, ale nie wyrobiłem, no i tak wyszło. Nieistotne, myślę, wielkiej kary za to nie będzie. Tym bardziej, że u mnie towar prima sort, pierwsza jakość. Przyjechała po to przepiękna Scania i to z silnikiem V8. W bardzo fajnym malowaniu i kolorze. Podoba mi się taki zestaw.
Nie będę wam za dużo pokazywał z tego ładowania, bo to nic ciekawego, a mam w planie sporo ciekawsze rzeczy jeszcze na ten odcinek. Tak więc za chwilę się zobaczymy w kolejnym epizodzie. A no i witam w kolejnym dniu. Dzisiaj sobie pojedziemy rozsiać nawóz na powiększone pole oraz tam za panem Andrzejem. A tutaj widzicie mój nowy nabytek. Dokładnie ten, z którego materiał mi się usunął. Są jeszcze dwie maszyny z tych zakupów, ale to innym razem wam zaprezentuję. Rozsiewacz używany jednak w bardzo ładnym stanie. Jest do niego prosty sterownik z regulacją szerokości i z regulacją dawki. Na moje potrzeby jak znalazł. Tak więc ładujemy i lecimy na pole, bo czasu szkoda. Załadowałem sobie wiaderkiem nawóz, bo miałem jeszcze w kilku workach takie powiedzmy resztki, to nie chciało mi się specjalnie turem tutaj skakać. A tak raz dwa załadowane i można lecieć w pole. Ogólnie zrobimy odwrotnie, jak mówiłem, najpierw zajadę tam na tył za panem Andrzejem, a potem dopiero na te połączone. A to z tego powodu, że gdyby mi brakło, to szybciej będzie na te połączone dojechać, jak tam. O kurde. A co to? Pan Mietek wiezie kombajn. Dzień dobry, panie Mietku. A co to się stało z maszyną, że wywozi pan go?
Cześć, a nic się nie stało? Poszedł do Żyda. Przyjechał kupiec, no i sprzedałem. Czas na coś innego pewnie. Chyba że nic się nie trafi, to zobaczymy jeszcze.
A, rozumiem. No to powodzenia w szukaniu zatem. Wpadnę tam do pana, potem to na spokojnie sobie pogadamy. Może będę miał do pana interes.
Dobra, spoko. Ja też lecę, bo za mną już się samochody niecierpliwią, tak więc uciekaj i do zobaczenia potem. Cześć.
No i dobra, ja już na miejscu. Nie nagrywałem, bo jechał za mną radiowóz i tak się jakoś dziwnie na mnie patrzyli, to wolałem nie ryzykować. Tak czy inaczej, na szczęście zakończyło się bez kontroli. Dobra, ale czas brać się do roboty. Mamy tutaj dwa pola żyta. W tym roku, jeśli chodzi o żyto, to nie będę go raczej magazynował w silosie, a od razu pójdzie na sprzedaż, ale to się jeszcze na skupie muszę dowiedzieć co i jak. Powiem wam, że to chyba moja ulubiona pora roku. Wszystko takie piękne, żywo-zielone, a jeszcze jak rzepaki zakwitną, to już w ogóle jest pięknie. Może tak dla odmiany napiszcie w komentarzu, jak oglądacie jeszcze w tym momencie hashtag piękne widoki. A swoją drogą damy radę wbić 140 łapek w górę. Ostatnio się co prawda nie udało wbić 200, ale może tym razem mniejszy próg będzie bardziej realny.
Tutaj te pole sobie kończę powoli i przeskoczę od razu na te połączone tutaj po prawej. Ogólnie jak nie ma tu tyle drzew, to od razu jakoś tak lepiej i jaśniej się zrobiło, a przy okazji właśnie można przeskoczyć szybko z jednego na drugie i nie trzeba jechać dookoła. A co do tego połączonego pola, to wam powiem, że naprawdę się zrobił całkiem fajny kawałek, a gdyby jeszcze tak faktycznie się dogadać z Andrzejkiem, to byłoby ponad hektar w kawałku. Więc wydaje mi się, że na moje możliwość całkiem spoko. A co do pól, to nadal mam zamiar inwestować w nie, albo ewentualnie dzierżawić, jednak co swoje to swoje, no ale raz, że teraz na pierwszym planie byłaby przebudowa, a dwa, wiadomo, finanse. No ale w przyszłym sezonie, czy może na koniec tego zobaczymy. A jak wiadomo, jak i pola coraz więcej, to i będzie trzeba myśleć o jakimś kombajnie. No i tutaj znowu do was prośba, abyście mi coś podoradzali, bo w tym temacie się kompletnie nie znam. Na pewno nie byłby to żaden nowy sprzęt, a raczej coś pokroju jakiegoś bizona, czy innego zagranicznego, starszego, nie za dużego kombajnu. Czekam na wasze zdanie w tym temacie. Ale wiadomo też, zobaczymy, co się trafi i jaki będzie budżet. No nic, to dzisiaj dosyć sporo planów mieliście przyjemność lub nieprzyjemność posłuchać, ale i zobaczyć. Dajcie proszę koniecznie w komentarzach znać, czy się wam podoba, co byście zmienili, dodali, usunęli. Póki to tylko plany, to można zrobić wszystko. Jednak już teraz na tych wizualizacjach mi się to bardzo podoba, tak więc no zobaczymy. A na ten moment ja dzisiaj się z wami żegnam. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i komentarza. Dla was to kilka sekund roboty, a dla mnie ogromna motywacja, wsparcie i rozwój kanału. Tak więc do zobaczenia w kolejnym odcinku, prawdopodobnie z przygotowań do przebudowy, jak się na nią zdecyduję. Na razie trzymajcie się. Cześć!